Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Jak rząd zamierza poradzić sobie z leczeniem pacjentów z innymi niż COVID chorobami? Przekształcenie miejsc szpitalnych i budowa szpitali polowych będzie pochłaniała przecież zasoby. Już mamy zaległości choćby z przesuwanymi zabiegami planowanymi. Pacjenci po transplantacji zgłaszają problemy z dostępem do ochrony zdrowia. Diagnostyka raka piersi czy raka szyjki macicy leży. Ta ustawa nie daje odpowiedzi na te palące problemy. Proszę więc rząd o odpowiedź na pytanie, jak zamierzacie sobie z tym poradzić. Nie ma w tej ustawie też jasnego rozwiązania kwestii wynagrodzeń dla osób skierowanych do pracy przy zwalczaniu epidemii, pracujących na podstawie umów cywilnoprawnych. Czy dodatkowe wynagrodzenie przysługujące w tych wypadkach będzie liczone względem realnych dochodów tych osób? Dlaczego podwyżka nie obejmuje pracowników sanepidu, którzy pracują ponad swoje siły? Czy naprawdę uważa rząd, że nie zasługują na traktowanie takie, na jakie zasługują pracownicy ochrony zdrowia?